Cześć, ja się nazywam Wiktoria, to jest Mikołaj.
Cześć, jesteśmy tutaj z Nadwiślańskiego Uniwersytetu Dziecięcego.
Na samym początku naszego filmiku warto zadać sobie pytanie, co to tak właściwie są pieniądze i do czego służą. Odpowiedź na nie poznamy pod koniec filmiku.
Tak jest. I żeby znaleźć tę odpowiedź, musimy sobie przejść przez krótką historię pieniądza, która nie będzie wcale taka krótka. No i zacznijmy sobie od pytania, czy pieniądze były od zawsze? Czy dawno, dawno temu było coś takiego jak monety, banknoty, jak ludzie się wymieniali? No i ja wam od razu odpowiem na to pytanie, że bardzo dawno temu nie było pieniędzy. Ludzie właśnie się wymieniali, to ma swoją nazwę, to się nazywa barter. No i opowiemy sobie, ja wam opowiem taką historię o Maxie, niech to będzie Max. Max żył w plemieniu A i niech będzie jeszcze, kto może być, niech będzie Tomek, który żył w plemieniu B. No i plemię A, czyli tam, gdzie żył Max, łowiło ryby. Oni mieli swoje wędki i byli super w łowieniu ryb. No i przez całe życie swoje w zasadzie łowili ryby, oni jedli te ryby. A plemię B, gdzie żył Tomek, miało sady. Oni w tych sadach mieli jabłka. No i całe życie jedli w zasadzie tylko jabłka. To jest taka historia uproszczona. No i w pewnym momencie te plemiona spotkały się na przykład nad rzeką. No i zobaczyli, że jedni mają tylko ryby, a drudzy mają tylko jabłka. No i chcieli spróbować od siebie nawzajem tych produktów, no ale właśnie nie było pieniędzy, w zasadzie nie było nic oprócz jabłek i ryb, więc oni postanowili, że się wymienią. I plemię A dało 5 ryb plemieniu B i plemię B dało 5 jabłek plemieniu A. I w ten sposób plemię A skosztowało jabłek, a plemię B skosztowało ryb. To się nazywało, nadal nazywa się barter, czyli wymiana produktów, powiedzmy. I tak zaczął się w ogóle handel na świecie.
No i możemy zaprezentować wam taką trochę scenkę. Dlaczego od tego barteru się odeszło? Bo on jest niedoskonały. To będziemy sobie rozmawiać dalej, mówiąc o monetach, o pieniądzach, o tym, dlaczego w ogóle to powstało. No i nasza scenka będzie się działa gdzie?
W starożytnej Grecji.
W starożytnej Grecji. Dostaniesz pomarańcz.
Dziękuję.
Ja dostanę jabłka. Nie wiem, czy jabłka były w starożytnej Grecji, ale załóżmy, że były. No i taki w czasach starożytnych w ogóle.
W czasach starożytnych po prostu.
Powiedzmy tak, kiedy nie było właśnie pieniędzy, a był barter. No i wyobraźmy sobie, że ja bym chciał skosztować pomarańczy, a Wiktoria chciałaby jabłko. No ja mam dwa jabłka. No więc ja postanawiam, że dam jej takie małe jabłko, a większe zostawię sobie za tą pomarańczę. No i w ten sposób dostałem pomarańczę, mogę ją zjeść, Wiktoria dostała jabłko.
No tak, ale nie każde jabłko jest takie samo.
Ale właśnie
Możemy zauważyć, że to, które ja dostałam, jest malutkie, drugie, które Mikołaj sobie zostawił, jest większe, ale jest ono również nadpsute.
jest większe. Tak, ono jest również nadpsute. Gdyby nie było nadpsute i po prostu było większe, no to jego wartość jest większa niż takiego małego jabłka. Więc równie dobrze nasz barter mógłby wyglądać tak, że za tą samą pomarańczę mógłbym
Ja bym dążyła do tego, żeby dostać to większe jabłko, bo po prostu chciałabym zjeść więcej.
tak, żeby było równomierne powiedzmy z pomarańczą. No i w ten sposób barter właśnie pokazuje nam, że jest niedoskonały. Rzeczy nie są identyczne. Tak samo mamy dwa banany. Banany są akurat bardzo podobne, ale ten jest trochę dłuższy, czyli ich wartość w zasadzie jest różna. A wymienić się możemy na przykład jeden banan za jedno jabłko. I nie zawsze to będzie taki sam banan. A na przykład w naszych czasach teraźniejszych, jak idziemy do sklepu, to płacimy na przykład 5 zł za kilo jabłek i to jest zawsze kilogram, tak? To nie są trzy różne jabłka, tylko zawsze kilogram, czyli wartość jest powiedzmy ta sama. Dobra, skoro wiemy już, co to jest barter i że był on niedoskonały, jeszcze jako przykład takiej niedoskonałości albo problematyczności związanej z barterem mogę Wam przedstawić na przykład handel zwierzętami. Kiedyś dawno temu, załóżmy, że ktoś hodował krowy, ktoś inny hodował kozy i chcieli się wymienić tymi zwierzętami. No i wiadomo, jedna krowa jest dużo większa niż koza, więc prawdopodobnie za jedną krowę można było dostać 5 kóz, załóżmy. No i taka wymiana nastąpiła, no tylko że pan, który najpierw musiał przyprowadzić kozę na tak zwany targ i drugi pan, który musiał przyprowadzić krowę, no to zajmowało to mnóstwo czasu. Potem ten sam pan musiał zabrać jeden krowę, drugi 5 kóz i znowu wracać do domu i w zasadzie na taki handel schodziło się mnóstwo czasu.
Tak samo innym przykładem może być wielki worek ziemniaków. Załóżmy, że chcemy kupić krowę, ale nie za inne zwierzę, tylko za ziemniaki. No to jedna krowa może być warta tonę ziemniaków. Nie wiem, czy wiecie, ile to jest tona ziemniaków, to jest bardzo dużo. Myślę, że żeby przenieść taką tonę ziemniaków, to potrzeba z 20 mężczyzn, takich potężnych. No więc ktoś musiałby zatrudnić 20 osób, żeby przynieść te ziemniaki na ten targ, żeby móc kupić tę krowę. Jest to bardzo nieefektywne, strasznie czasochłonne, no i najzwyczajniej w świecie męczące i nieopłacalne, bo trzeba jeszcze zapłacić tym ludziom, którzy te ziemniaki przyniosą, tak? No więc dlatego barter jest nieefektywny, no i ludzie zaczęli szukać jakiegoś innego rozwiązania. Żeby coś, czym płacili na takim rynku, targu, było małe, ale dużej wartości. Już zbliżamy się troszeczkę do pieniądza, który znamy. No i na przykład taką rzeczą była w pewnym momencie sól.
Może być sól, ale nie tylko, ponieważ były to różne na przykład kamienie szlachetne, złoto, miedź, różne stopy, bursztyny, muszelki, takie małe przedmioty, za które ludzie się wymieniali i potem mogli na przykład za muszelki, za sól kupować właśnie jedzenie albo krowy, <laughs> o których już mówiliśmy.
Może skończmy z tymi krowami, bardziej już przejdźmy do jakiegoś pożywienia, właśnie owoców i tak dalej.
I w ramach ciekawostki chcę Wam powiedzieć, że sól, właśnie taka jaką trzymam w rękach, miała w średniowiecznej Polsce tak dużą wartość, że wszelkiego rodzaju kary wydawane przez sąd były płacone właśnie w soli. I właśnie z tego wzięło się powiedzenie, które mam nadzieję znacie, czyli że słono za coś zapłacić albo słona cena, tak?
Tak jest, słona cena. No i przejdźmy sobie dalej do naszej historii. Jak już wiemy, kolejny etap po wymianie produktowej, czyli barterze, no to będzie wymiana za jakieś cenne rzeczy. No i w ogóle zastanówmy się, dlaczego te rzeczy to na przykład są bursztyny, muszelki czy sól. No mówimy teraz o czasach takich średniowiecznych, wczesnych średniowiecznych, ponieważ już w średniowieczu też zaczęły być wybijane monety i tak dalej, ale na razie zostajemy przy muszelkach. Powiedzmy, że to też nawet są czasy bardziej starożytne. No i dlaczego w ogóle ludzie wymyślili, że na przykład takim bursztynem, jak mam tutaj, można zapłacić? Dlatego, że on był stosunkowo mało dostępny. Pieniądz, w ogóle coś, czym można płacić, charakteryzuje się tym, że nie wszyscy mogą go na przykład wziąć z ziemi, tak? Piasek nie mógłby być formą płatności, ponieważ idziemy sobie na plażę, zbieramy taczkę piasku i idziemy do sklepu i kupujemy co chcemy. No to niestety wszyscy mogliby kupić co chcemy, no więc generalnie tak, nie miałoby to sensu, piasek po prostu nie miałby wartości, to się nazywa inflacja, o tym może kiedyś Wam opowiemy.
Nie miałoby to sensu.
No i gdyby wszyscy mieli mnóstwo piasku, no to jakby trochę nikt nie miał w ogóle piasku, bo piasek nie miałby wartości. Za to bursztyny, no trzeba ich trochę poszukać. Nie jest to proste, znaleźć taki duży bursztyn też nie jest prosto, więc nie każdy ma taki dostęp do bursztynu, tak? Są specjalni ludzie, którzy bursztyny szukają, szukali. No i one były ograniczone, dlatego miały taką wartość. Tak samo muszelki, no i tak samo sól. Sól się kopie,
Sól kiedyś nie była tak łatwo dostępna i z pewnością nie wyglądała tak jak teraz, czyli nie była taka sypka, tylko raczej była w takich kamieniach malutkich. I właśnie dlatego była używana jako surowiec płatniczy i była nazywana białym złotem.
środek, tak, środek płatniczy, środek wymiany. Tak jest, właśnie z solą jest tak samo, sól jest dostępna w zasadzie tylko w kopalni. Teraz oczywiście mamy taką technologię i takie pomysłowe głowy, że możemy sobie sól zrobić w domu z wody słonej, solanki tak zwanej, ale odejdziemy od tego tematu. Sól była dostępna w kopalniach. Kopalnie w średniowieczu należały do króla i tylko król jakby wydobywał tę sól i on dysponował tą solą i mógł ją jakby rozdawać właśnie ludziom jako środek płatniczy i wprowadzać na rynek tyle soli, ile było potrzeba. Dlatego sól była tak cenna i była nazywana właśnie białym złotem, ponieważ była bardzo mocno ograniczona. Nie można było pójść do sklepu i kupić mnóstwo soli, żeby potem za tą sól kupować inne rzeczy. No, tylko tą sól prawdopodobnie za pracę ludzie płacili solą i tak dalej. Tą sól można było gdzieś dostać, wygrać w ograniczonych ilościach. Dlatego jej wartość była bardzo, bardzo wysoka. No dobra, tak już wiemy, czym się płaciło w drugim etapie, to teraz przejdźmy sobie już do trzeciego etapu, powiedzmy takiej historii powstawania w ogóle pieniądza, czyli już do samych monet, do samego kruszca, takiego jak złoto czy srebro, który został wybijany w monety. No i dlaczego w ogóle tak się stało? Dlatego, że wymiana za takie wartościowe rzeczy też miała swoje mankamenty, swoje niedociągnięcia. Jednym z nich było to, że na przykład dla niektórych muszelki były cenne, dla załóżmy ludzi, którzy żyli w górach, ponieważ oni nad morze mieli bardzo daleko. No i te muszelki to był taki towar deficytowy, tak jak mówiłem, jeżeli czegoś jest mało, to to jest cenne, jeżeli ludzie tego chcą. Jeżeli czegoś jest dużo i ludzie tego chcą, ale jest wystarczająco dla wszystkich, to ta wartość spada. No więc muszelki na przykład nad morzem mogły mieć zupełnie inną, mniejszą wartość dla ludzi niż dla ludzi w górach. Dlatego też ten środek wymiany był trochę nieefektywny. On nie miał takiej samej wartości, tak samo jak małe i duże jabłko. Tak samo było z solą, na przykład w Polsce sól mogła być wartościowa, ale dla krajów na przykład południowych sól mogła już mieć dużo niższą wartość. No więc jadąc z Polski i chcąc coś kupić, załóżmy we Włoszech, no to musieliśmy tej soli wziąć 3 razy więcej niż na zakupy w Polsce. No więc to też było nieefektywne. Był pewien problem z tymi środkami wymiany.
No więc ludzie zaczęli sobie myśleć, że może zrobić by coś bardziej takiego wystandaryzowanego, czyli podobnego, co będzie miało specjalne cechy, co będzie trudne do podrobienia, bo takie już są cechy pieniądza. Pieniądz powinno być trudny powinien być do podrobienia. No i zaczęli sobie myśleć, że są wartościowe kruszce, takie jak złoto czy srebro, które też są kopane w kopalniach, najczęściej w średniowieczu, które należały do króla. Więc normalni ludzie nie mieli dostępu do złota i król wykopywał, no nie on własnymi rękoma, ale jego pracownicy wykopywali złoto. No i potem król mógł bić monety, które miały odpowiednią grubość, miały odpowiednie znakowanie. No tu mam kilka monet, co prawda nie ze średniowiecza, ale mogę wam pokazać. To jest na przykład moneta z jakiejś stacji narciarskiej, czyli taka moneta pamiątkowa, ale ona ma tutaj różne napisy, różne obrazki, tutaj ma jakiś herb. No i generalnie w średniowieczu, nawet wcześniej, zaraz Wiktoria wam opowie, zaczęto bić takie monety. One wszystkie były właśnie takie same, miały taką bardzo zbliżoną wagę tego kruszca, żeby wszystkie miały taką samą wartość. No i żeby ludzie na targu nie mówili, że ta moneta jest mniejsza od tej, ta jest większa, tylko że idziemy i wiemy, że za jedną monetę na przykład możemy kupić 5 kilo jakichś owoców.
Tak, i takie pierwsze ustandaryzowane monety, czyli takie, które bliżej nam są znane z dzisiejszych czasów, pojawiły się już w VII wieku przed naszą erą. I były to lidyjskie szekle z miasta Lidia i były one wykonane z kruszcu, który nazywał się elektrum. I to ten kruszec był taki najważniejszy, ponieważ był on naturalnie występującym w przyrodzie stopem srebra i złota, tak mi się wydaje.
Tak, tak jest, tak było. To, co mówiłem, czyli srebro i złoto, to są te kruszce nadal w naszym świecie najbardziej wartościowe, jedne z najbardziej wartościowych, ponieważ jest ich dosyć ograniczona liczba. Normalny człowiek jak chce, no to nie pójdzie i nie znajdzie tego na ziemi, to się kopie w specjalnych kopalniach i tak dalej. Tak samo było właśnie w Lidii bardzo dawno temu.
Tak.
Nie wiem, czy wiecie, ale VII wiek przed naszą erą, to musimy się cofnąć 2000 lat do roku zero i jeszcze około 650 lat do tyłu, czyli to było 2670 lat temu tak naprawdę, dosyć dawno.
Tak. I przez to, że te monety lidyjskie były właśnie wykonywane z elektrum, które było cennym kruszcem, to jedna taka moneta miała bardzo dużą wartość i można było za nią kupić aż 10 kus.
Tak jest, 10 kus to sporo, tak myślę, duża wartość.
Chciałabym mieć 10 kus.
Ja może nie, ale tak. Dobra, przejdźmy sobie dalej, jak już jesteśmy w temacie prawdziwego takiego pieniądza, który znamy, czyli takich monet i tak dalej, to ja wam opowiem teraz, że pierwszą walutą taką, powiedzmy, nie światową, najpierw pierwszą walutą, która gdzieś tam występowała tak szerzej, no to była waluta, która jest znana nadal w Wielkiej Brytanii, w Anglii.
Światową.
To jest funt sterling, w tej chwili potocznie funt brytyjski.
Tutaj mamy nazwę.
Generalnie on powstał też w średniowieczu, w około VIII wieku naszej ery już, czyli powiedzmy 1200 lat temu, ale za taką datę uznaniową, powiedzmy, kiedy został wprowadzony oficjalnie, to jest 1158 rok, kiedy Henryk II ustanowił wartość jednego funta na 240 pensów. To są już prawdziwe monety. No i funt, musimy sobie wytłumaczyć, co to jest. Funt to była jednostka miary. To było bodajże 0,37 kg, teraz niestety nie pamiętam, więc żeby nie było, że oszukuję, ale załóżmy, że to było 0,37 kg i to odpowiadało wartości 0,37 kg złota. No więc to było podzielone na 240 pensów, czyli jeden pens to była 1 240 funta złota. Trochę to zawiłe, ale mam nadzieję, że zrozumieliście. W każdym razie o co chodzi? Ta waluta była przeliczana właśnie co do wartości złota i w ogóle funt, tak mówi się teraz w tych czasach funt brytyjski, no to historycznie była jednostka właśnie wagi, jednostka miary wagi. No i to było odniesienie bezpośrednie do jednostki wagi złota. Dlatego jakby te monety były odpowiednikiem wartości jakiejś tam złota. I to była taka pierwsza waluta, powiedzmy, która lokalna została wprowadzona oficjalnie, a pierwsza waluta światowa to może powiedzieć Wiktoria.
Lokalna. Tak, pierwszą walutą światową był dolar hiszpański i on był bity od 1497 roku, czyli około 500 lat temu. I w XVIII wieku waluta ta stała się pierwszą walutą światową. Była używana głównie w Europie, w Ameryce, a także na Dalekim Wschodzie.
Tak, czyli krótko mówiąc była używana troszeczkę na całym świecie, który był znany w tamtych czasach, tak powiedzmy szeroko, gdzie była ta wymiana handlowa, gdzie były szlaki handlowe. Dobra, poznaliśmy już jakieś tam waluty, poznaliśmy trzeci etap, to jest ostatni etap tworzenia się powiedzmy pieniądza, czyli już jesteśmy w etapie, gdzie są monety, banknoty. Pierwsze banknoty, jako ciekawostka powiem Wam, powstały w Chinach, takie papierowe. A ogólnie banknoty powstały dosyć późno z racji tego, że no, moneta jest bardzo trwała, tak? Moneta jest metalowa, ona kilkaset lat może leżeć, nic jej się nie stanie. No za to banknot, nawet mam tutaj taki polski, mogę Wam pokazać, no to jest kawałek papieru, oczywiście on jest dosyć mocny, go jest dosyć trudno porwać, ale po pierwsze w naszych czasach są takie technologie, żeby takie banknoty robić.
A kiedyś myślę, że takich technologii nie było i banknoty były bardzo, bardzo nietrwałe, więc banknoty powstały dosyć późno. Ale my jako ten trzeci końcowy etap powstawania pieniądza, waluty, uznajmy te monety, o których Wam już opowiedzieliśmy. No więc dobiega, powiedzmy, koniec ta historia powstawania pieniądza, ale musimy sobie jeszcze powiedzieć o ważnej rzeczy, w sumie ważnych rzeczach, czyli o funkcjach pieniądza, które istnieją w naszych czasach i istniały już kiedyś.
No więc tak, pierwsza główna funkcja pieniądza to jest środek wymiany.
Tak, to jest to, o czym rozmawiamy od początku tego filmu, czyli po prostu ludzie chcieli stworzyć coś takiego, czym będą mogli się wymienić za jakiś produkt, co będzie miało jedną, jednolitą wartość, każda taka sama moneta będzie warta tyle samo i będzie można po prostu pójść na rynek i na przykład tu jest kilogram soli, powiedzieć poproszę kilogram soli i będziemy wiedzieć, że zapłacimy, w zasadzie wymienimy się tak naprawdę, tak, bo ja biorę kilogram soli, sprzedawca bierze monetę i ona będzie wiadomo, że ta moneta jest warta kilogram soli.
Tak. Kolejną funkcją to jest miernik wartości towarów.
Tak, miernik wartości towarów to jest to, o czym w zasadzie przed chwilą wspomniałem, czyli ja jestem w stanie stwierdzić, że kilogram soli jest wart jedną taką monetę, no więc to jest ten miernik, tak? Jedna moneta jest równowarta
Sprzedawca jest też w stanie wycenić, że chce, żeby tyle to kosztowało i za tyle to sprzeda. I wtedy w takiej cenie jest po prostu...
produkt. Tak, tak jest.
Dokładnie. Kolejna funkcja to funkcja tezauryzacyjna. Bardzo trudne słowo, a oznacza po prostu, że pieniądz miał być środkiem gromadzenia oszczędności.
Tak jest. Przez to, że pieniądz wtedy, kiedy powstał, był oparty na kruszcu w 100% w zasadzie, czyli na złocie albo srebrze, to on miał jedną wartość i ta wartość się mocno nie wahała. No i tak naprawdę monety były warte w zasadzie przez cały czas tyle samo, czyli ja załóżmy przez całe swoje życie mógłbym za jedną tą monetę kupić ten kilogram soli. No więc to było bardzo fajne założenie, właśnie fajna funkcja, bo ja wiem, że za 50 lat, jak schowam tę monetę do skrzynki, no to ona będzie warta tyle samo. No i mogę w ten sposób robić oszczędności, planować sobie oszczędności, wiedząc, że ich wartość nie spadnie. Na przykład w naszych czasach dosyć popularne jest słowo inflacji, o którym już wcześniej wspominałem. Inflacja to jest w prostych słowach spadek wartości pieniądza właśnie. Czyli w momencie, kiedy jest bardzo duża inflacja, to taka moneta traci na wartości i załóżmy po roku już nie będę w stanie kupić tej soli, tylko będę w stanie kupić połowę tej soli, ponieważ tak bardzo spadła wartość tej monety. Do tego dążą tak zwane banki centralne na świecie w tej chwili, żeby właśnie pieniądze miały stosunkowo jednolitą wartość, żeby one nie spadały ani nie rosły bardzo do góry, żeby ludzie byli pewni tej waluty, żeby właśnie mogli na przykład oszczędzać pieniądze w takiej walucie.
I wiedzieć, że po 10 latach nadal będą mogli kupić ten sam kilogram soli. To jest dosyć ważna funkcja. No i myślę, że fajnie, że istnieje. Więc tak, to są nasze funkcje, trzy takie podstawowe funkcje. Pieniądze jest jeszcze czwarta, to jest środek płatniczy, trzeba to rozróżnić od środka wymiany, ale to jest troszeczkę, myślę, bardziej zaawansowane. Więc nie będę Wam teraz tego tłumaczył. Może na jakimś następnym filmie się postaram Wam zaprezentować te różnice konkretnie, ale po prostu musicie wiedzieć, że czwarta funkcja to jest środek płatniczy.
Zbliżamy się już powoli do końca naszego filmiku i w ramach ciekawostki opowiemy Wam jeszcze trochę o walutach. Co to jest w ogóle waluta? Waluta to jest po prostu nazwa pieniądza obowiązująca w danym kraju. I tutaj mamy różne banknoty w różnych krajach.
Tak, możemy dać trochę bliżej, bo nie wiem, czy będzie widać. Ja mam na przykład banknoty z Omanu i z Syrii. Możecie sobie, myślę, wpisać po prostu w przeglądarkę internetową, to zobaczycie sobie z bliska. Możecie poczytać o tych walutach. Ty masz z Indii.
Z Indii nazywają się one rupie i na Kubie są peso.
Tak jest, to są banknoty, to są już pieniądze teraźniejsze, które możemy spotkać w tych krajach.
Tak, tutaj mamy Tajlandię i Tanzanię.
Tak, tak. Jeszcze Wam pokażemy Szwajcarię i Szwecję, to bliżej tutaj w Europie. Jakbyście kiedyś byli, to możecie spotkać takie pieniądze.
I na końcu Burundi i Fidżi.
Tak, możecie sobie sprawdzić, gdzie jest taki kraj jak Burundi, bo pewnie pierwsze słyszycie.
A także waluta naszych sąsiadów to są czeskie korony.
Tak, czeskie korony, jak pojedziecie do Czech, teraz niestety przez koronawirusa, no to nie polecamy za bardzo podróżować, szczególnie, że do Czech nie można chyba wjeżdżać. No więc na razie na żywo.
Tak, i na pewno wiecie, że jeśli jedziecie do któregoś z krajów, który ma swoją walutę, to musicie się w takie pieniążki zaopatrzyć przed wyjazdem, żeby móc za nie kupować.
Tak jest. A teraz przejdziemy sobie już do końca końca, czyli odpowiedzi na nasze pierwsze pytanie, czyli co to są pieniądze i do czego służą. Myślę, że już Wam odpowiedzieliśmy, opowiadając całą historię pieniądza i tak dalej, ale w skrócie pieniądze to możemy sobie po prostu powtórzyć jego funkcję. To jest środek wymiany, czyli możemy robić za nie po prostu zakupy, płacić komuś za pracę, czyli w tym przypadku my dajemy pieniądze, ktoś nam daje pracę, to jest wymiana.
Drugą ważną funkcją no to był środek, tak, czyli środek gromadzenia oszczędności.
Funkcja tezauracyjna.
Możemy po prostu, jak zarabiamy na przykład pieniądze w pracy, możemy je kumulować, zbierać, oszczędzać, żeby kupić sobie na przykład coś dużego, jak dom. I zmierzając już do samego, samego końca, odpowiemy sobie po prostu na pytania zadane na początku filmu, czyli co to są w zasadzie pieniądze i do czego służą. Co to są pieniądze, to myślę, że przez nasze trzyetapową, powiedzmy, historię doskonale się zapoznaliście z definicją pieniądza i co to jest. W skrócie można powiedzieć, tutaj przytoczyć te funkcje, o których rozmawialiśmy i tak naprawdę to też będzie odpowiedzią, do czego służą pieniądze. Pierwsza funkcja to jest środek wymiany, czyli idziemy do sklepu i tak naprawdę wymieniamy się pieniądze za zakupy, czyli za jakieś produkty.
Druga to jest miernik wartości
Tak, druga ważna funkcja to jest miernik wartości, czyli wszystkie rzeczy na przykład w sklepie właśnie wyrażona ich wartość jest w pieniądzu, tak? Te ceny, które możemy zobaczyć, no to jest w zasadzie wartość tego produktu, tak?
i środek gromadzenia oszczędności.
Tak, trzecia ważna funkcja to jest środek gromadzenia oszczędności, czyli na przykład pracując możemy sobie oszczędzać pieniądze, oszczędzać, mając nadzieję, że ich wartość będzie cały czas stała. No i w przyszłości możemy sobie kupić coś dużego, jak samochód czy dom. Znamy odpowiedź na nasze pierwsze początkowe pytanie, także myślę, że możemy kończyć. My Wam bardzo dziękujemy.
Tak, dziękujemy.
Myślę, że mam nadzieję, przepraszam, że film Wam się będzie podobać i trochę się nauczycie. I do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Cześć!